No, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na 14. odcinek z Pokemon Fire Red. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pokonaliśmy Giovanniego, szefa zespołu R. Zdobyliśmy dwa nowe Pokemony, jakimi są Raichu oraz Jolteon. Niestety nie mam ich tutaj, ale widzieliście, także wszystko się zgadza. A w dzisiejszym odcinku ruszamy sobie na Wieżę Duchów. Tylko na początku wyleczymy Pokemony, zapomniałem to zrobić, także wybaczcie mi. No i dobrze, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, Kadabrę wyekspię sobie tylko do poziomu 40. No i potem weźmiemy się za Primeape'a. Wieża Pokémon powstała ku pamięci zmarłym Pokémonom. Miłe, powiem wam, bardzo miłe. A tutaj, jak widzicie, mamy naszego przydupasa. I w sumie, nie wiem, walczyć Primeape'em czy nie? Nie, dobra, zostawimy sobie Kadabrę, ponieważ z tego co pamiętam, on ma pierwsze Pidgeotto. Hej was, co cię tutaj sprowadza? Zdechły ci Pokemony? Hej, żyją, ale mogę je przynajmniej zemdlić, no to dawaj. No dobra, przydupasie, denerwujesz nas coraz bardziej. No i jak widzicie, Gary ma Pidgeotto na poziomie 25. Niestety nie umywa się co do naszej Kadabry. Jak widzicie, zaatakował pierwszy, ale tylko dlatego, że szybki atak zawsze atakuje jako pierwszy. Także miał farta i już. Teraz mamy Wartortla, a my już mamy Charizarda. No i jak widzicie, atak Psychic powinien załatwić sprawę. No i kolejny Pokémon Growlithe. Także tutaj go szanuję za wybór akurat, ponieważ bardzo lubię tego Pokemona i z bólem serca muszę go omdlić, no ale trudno, tak trzeba. Kadabra poziom 39. No i kolejny Pokemon jest to Exeggcute. W sumie mogliśmy Charmeleona wypuścić, ale już trudno. Załatwimy to atakiem Psychic. Jak widzicie, nie jest to zbyt efektywne, no ale i tak się udało. I ostatni Pokémon Kadabra, więc na Kadabrę użyjemy sobie naszego Charizarda. Nie będziemy się pojedynkować Kadabra kontra Kadabra. No i Flame Tower powinien załatwić tutaj robotę.
Śmierdzielu, dałem ci fory. Tak, on zawsze nam daje fory. Jak tam twój Pokédex? Właśnie złapałem Cubona. Nie mogłem znaleźć Marowaka, ciekawe gdzie się kryją. Pewnie już dawno wyginęły. Nieważne, zbieram się, mam kupę roboty przed sobą, nie to co ty. No to spadam. No to see you nara. Nie lubimy cię, chłopie. Nawet my nie mogliśmy odkryć tożsamości duchów. Silph Scope jednak potrafi je zdemaskować. No, cóż ci mogę powiedzieć, droga pani. No i mamy tutaj, jak widzicie, szaro, buro, ponuro, masę trenerów. Baba coś kwiczy do nas, także zawalczymy sobie. Channeler Curly wysyła Gastly. Gastly jest to Pokémon typu duch. Występuje tylko właśnie w górze Pokémon, znaczy nie w górze, tylko we wieży Pokémon. Jak widzicie, ataki Kadabry są na niego super efektywne. I tak, Gastly to jest Pokémon, którego chcę złapać, chcę trenować oczywiście. Po to mnie między innymi też tutaj jesteśmy. Znaczy dla fabuły też jesteśmy oczywiście, ale po to, żeby złapać Gastly'ego też oczywiście. No i atak konfuzji, no bo nic innego więcej nie trzeba tutaj używać, ponieważ jest to atak super efektywny. Duch odszedł. No odszedł, odszedł i raczej nie wróci. Dobrze, tam u góry jeszcze był trener. Szkoda, że tutaj biegać nie można, byłoby szybciej, no ale... No jak widzicie, mamy Gastly'ego na poziomie 13. Kurczę, słaby trochę. Ja nie będę go łapał, złapię sobie go na wyższym poziomie. No wiecie, zawsze kilka te poziomów do przodu, że tak powiem. A jak widzicie, ci trenerzy tutaj coś kwiczą, nie wiadomo co. Chyba są opętani. No i mamy kolejnego Gastly'ego na poziomie 23. No i dusza pani chyba została ocalona, jeżeli o to chodziło. A my zdobywamy Escape Rope. Zobaczymy tylko, czy nasz Monkey, znaczy miał coś znalazł i jak widzicie znalazł kolejne chestovery. No, to są takie pierdoły, ale nieraz powiem wam, przydają się.
O, nie trafiłem w wyjście, także porażka. No i jak widzicie, mamy drugie pięterko, kolejni trenerzy, bądź przeklęty. Chyba jednak nie chcemy być przeklęci. A i pani ma dwa Pokemony, Gastly'ego oczywiście. No tutaj te Pokemony będą się powtarzać. No i atak konfuzji, tak samo jak my się powtarzamy. A jeszcze troszkę i Kadabra pójdzie na zasłużony odpoczynek. No i mamy kolejnego Gastly'ego. No i mamy Pokeboli kilka, jak widzicie, mamy eliksir. Podczas któregoś odcinka ja wam też to wszystko pokażę, co do czego służy. O, patrzcie, mamy Cubona. Bardzo szybko się trafił, nie spodziewałem się, że tak szybko go złapiemy. Teraz tak, ja się boję, że cokolwiek na niego użyję, to go, że tak powiem, wyautuję, więc spróbujemy go sobie złapać na wizji bez osłabienia. Może się nam to uda, zobaczymy. No i patrzcie, jak pięknie udało się. Mamy naszego Cubona. Cubone nosi na głowie czaszkę swojej zmarłej matki, gdy czuje się samotny, bardzo głośno płacze. No i dobrze, teraz możemy zobaczyć, ja wam kiedyś mówiłem, że Cubone to jest Pokémon typu walka, ale jednak się pomyliłem, bo jest to Pokémon typu ziemia, także przepraszam was za wprowadzenie w błąd. Tak myślałem, ale wolałem się upewnić. No i dobrze, mamy kolejnego Pokémona, mamy Gastly'ego na poziomie 16. Dobrze, wiecie co, jaki mi się teraz Gastly nie złapie, to go złapiemy, ponieważ no, użyjemy sobie Repel, nie będziemy tutaj tracić cennego czasu, ponieważ można tutaj złapać tylko 3 Pokémony w sumie, Gastly'ego, jego kolejną formę Huntera oraz Cubona. No, Huntera nie będę łapał, ponieważ wytrenujemy Gastly'ego, więc Hunter samoczynnie będzie. No, a Cubona już mamy, także myślę, że można sobie spokojnie używać już Repela. No i dobrze. Kolejny trener pokonany, jak widzicie. I zdobywamy sobie kolejnego Pokebola, a w nim Great Ball. Także zwróciło się nam za Cubona. A tymczasem kolejny trener. Duch. No, jesteś koleżanką w wieży Pokémon Duch. Więc no, logiczne, że będą tutaj duchy, prawda? No i mamy Gastly'ego na poziomie 24.
Chyba trochę za dużo gadam, nie? To tak mniej gadać, więcej robić. No w tym wypadku chyba się to nie sprawdzi, ale... Gdzie jest duch? Nie ma ducha, koleżanko. No i dobrze, ruszamy na kolejne piętro. Mamy tutaj, słuchajcie, jak widzicie, dziwny malunek. Przyłącz się, ale do czego? Jak nam powiesz do czego, to się zastanowimy. No i pani ma Gastly'ego. Co za koszmar. No, tak bywa, moja droga. Chodź dziecko, uświęciłam to miejsce, możesz tutaj odpocząć. No i jak wejdziemy sobie na to niebieską sferę, no to nasze Pokemony są całkowicie wyleczone. A tu zdobyliśmy obrazek. Nie pamiętam dokładnie, co on robił. Zaraz sobie to sprawdzimy. Przedmiot do trzymania odpędza dzikie Pokemony, jeśli trzymający jest pierwszy w drużynie. O, czyli działa to mniej więcej jak repel. Także fajnie w sumie. I zaraz zobaczymy. Damy go w sumie jakiemuś Pokemonowi i zobaczymy, czy faktycznie będzie to działać. No ale na początek złapiemy sobie naszego Gastly'ego oczywiście. No i jak widzicie, po uświęconym miejscu mamy pełne życie u naszej Kadabry. I teraz też będzie poziom 40, także Kadabra idzie na odpoczynek, a my bierzemy kolejnego Pokemona na bęben. A to Karina była. O, Karina mi się źle kojarzy z Karyną. No ale na szczęście chyba nie jest tak źle. Dobrze, weźmiemy sobie teraz w sumie Charizarda, chociaż... Wiecie co? Dobra, weźmy sobie Primeape'a jednak. Nie pamiętam, czy ataki Primeape'a na Pokemony duchy w ogóle działają, ale chyba tak. Zaraz zobaczymy. W najgorszym wypadku zmienimy. No i dobra, zobaczymy. No, tak jak myślałem, ataki typu walczącego jednak nie działają na Pokemony duchy, więc musimy sobie zmienić jednak na naszego Charizarda. Sorry, popełniłem wielki błąd, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A Gastly użył ataku klątwy. Zabierze sobie bodajże połowę życia, ale on rzucił na nas klątwę, co nam chyba właśnie zabiera nam życie, ale użyjemy Wing Attack i powinno być pozamiatane.
No i dobra, kolejna trenerka pokonana. A my zabieramy kolejną kulę, w której jest Nugget. Nugget służy tylko do tego, żeby to sprzedać tak naprawdę, więc jest nam to zbędne. Znaczy zbędne, z tego jest kasiora oczywiście, ale nie przydaje się do fabuły. O, jak widzicie, mamy Huntera na poziomie 20. No nie będziemy go chyba łapać, aczkolwiek i tak mi się go nie udało złapać. Tak jak wspomniałem, ja sobie go wytrenuję, także też obejrzymy sobie na pewno na wizji ewolucji, a także nie ma sensu łapać Huntera. No to już jest taka, że tak powiem, drobnostka. My złapiemy Gastly'ego czy Huntera, to swoją drogą Hunter w anime też odegrał bardzo ważną rolę, ponieważ jak oglądaliście, jak pamiętacie, jak Ash doszedł do Wieży Duchów, no to w sumie Hunter został jego przyjacielem, można powiedzieć, chyba tak, nie? I w sumie pomógł mu potem tak naprawdę z liderką sali psychicznej. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale pomógł jej wygrać tak naprawdę. Także Hunter niby taki niepozorny duch, ale uratował życie Ashowi, można powiedzieć. No i dobrze, mamy kolejnego Gastly'ego. Ja sobie ten Wing Attack dam na pierwszą pozycję, ponieważ i tak go teraz będziemy używać. No i ostatni Pokémon Gastly. Charizard poziom 37. No i Angelika została pokonana. A my ruszamy dalej.
No i kolejny Gastly, jak widzicie, również na poziomie 24. Tym razem Emilia, która została pokonana. Miał nic nie znalazł, także szkoda. No i mamy Gastly'ego na poziomie 17. O, więc myślę, że możemy go sobie złapać. Jest to, jak widzicie, samiczka. Samiczki jeszcze nie mamy w naszym składzie. W sumie zawsze się zastanawiałem, czy jest różnica między samcem a samiczką tak naprawdę. Nie wiem, czy jakieś wartości mają większe. Ciekawe, nigdy się jakoś nad tym nie zastanawiałem. Możecie dać znać oczywiście w komentarzach, jeżeli wiecie. Jak widzicie, jest to Pokémon typu duch. Twór istniejący w formie rzadkiego gazu. Może powalić słonia indyjskiego, pokrywając ofiarę w 2 sekundy. Także strach się bać. Zobaczymy sobie tylko, co ten nasz Gastly ma za zdolność. Lewitacja, nietykalny przez ziemię. No i cudownie. Jak widzicie, mamy atak lizania, klątwę, mamy Nightshade'a oraz Spite'a. No, jest na razie dosyć słabym Pokemonem, ale z czasem będzie mocny. Jak widzicie, Rare Candy, a my wchodzimy wyżej. Przepadnij, Intruz. I jak widzicie, mamy Pokemona ducha, ale dzięki Silkscrap odkrywamy jego tożsamość i widzimy, że jest to Marowak. Marowak jest to ewolucja Cubona. Niestety nie możemy go tutaj złapać, ponieważ jak przeżyje, przeżył. Dobra, to mogę Wam w sumie pokazać, dlaczego nie możemy go sobie złapać. Jak widzicie, jak użyjemy Great Balla, no to Marowak nie może być złapany i uderza w kulę. Także niestety, ale musimy się obejść smakiem. Ale to nic. Duchem była umęczona dusza matki Cubona. Dusza matki została ukojona, wyruszyła do zaświatów. Także spełniliśmy chyba kolejny dobry uczynek. A przed nami kilka rockersów, jak widzicie. Czego chcesz? Co ty tutaj robisz? No i tutaj, jak pamiętacie, rockersi mają głównie Zubaty, Raticate'y oraz chyba Geodude i Grimery. Także zapowiada się kolejna nudna walka, ale musimy przez to przejść.
No i kolejny Zubat. No i mamy Golbata. Golbat jest to kolejna forma Zubata. Wygląda już trochę straszniej niż Zubat, ale dalej jest, że tak powiem, słaby. Nie zapomnę ci tego. No i kolega uciekł. Ten dziadek poleciał do naszej kryjówki. Potem zaczął jęczeć, jak to niby zespół R wykorzystuje Pokemony. Więc porozmawialiśmy jak prawdziwi dorośli. A ciekawe, jak rozmawiają prawdziwi dorośli. Zawsze mnie to zastanawiało. Strzelają fochy, rozmawiają, czy może kłócą się? Nie wiadomo. No i dobrze, mamy Koffinga, który przeżył jakimś cudem, no ale trudno. No to dokończymy sprawę Emberem. No i mamy Drowziego. Na Drowziego użyjemy sobie Flamethrower, no bo czemu nie, stać nas, prawda? Niestety spudłowaliśmy, także nie fajnie. Drowsy też spudłował. My znowu też spudłowaliśmy. Drowsy też spudłował. My też spudłowaliśmy. Drowsy też spudłował. Czy wy to widzicie? No i w końcu uderzyliśmy Flamethrowerem, ale to było dosyć śmieszne, musicie to przyznać. Dobrze, Charizard poziom 38. Proszę, dość. No, nie ma problemu. Pokemony są dobre tylko dla robienia pieniędzy i co? Nie mieszaj się w nasze sprawy. No, tutaj się z tobą nie zgodzę. Nikogo nie ocalisz, maluchu. My, maluchu, oż ty, my ci teraz damy nauczkę, ty zespole Erty, my, maluchu. O nie, zabieramy nasze zabawki z tej piaskownicy i wychodzimy. Nie damy się tak obrażać. Ale to za chwilę. Najpierw zdobędziemy troszkę kasiorki. No i jak widzicie, nasz oponent Rattata, przez wszystkich nas lubiany. No i ostatni Pokémon Raticate.
Nie walcz z zespołem R. Nie ujdzie ci to na sucho. No i mamy pana Fujiego. Przybyłeś mnie ocalić? Dziękuję, ale przybyłem tu z własnej woli. Jestem tu, by uspokoić duszę matki Cubona. Myślę, że duch Marowaka wreszcie nas opuścił. Muszę ci podziękować za twój miły gest. Chodź za mną do mojego domu, Pokémon u podnóża wieży. No i jak pamiętacie, byliśmy tutaj na początku. Pan Fuji modlił się sam za matkę Cubona. Was, twoja misja pokedexowa wymaga wielkiego poświęcenia. Bez olbrzymiej miłości do Pokemonów może ci się nie udać. Nie wiem, czy ci to pomoże, ale chcę, żebyś wziął to. No i otrzymaliśmy Pokeflet. Gdy śpiący Pokemon usłyszy dźwięk Pokefletu, natychmiast wstanie. Spróbuj użyć go na Pokemonie, który śpi na drodze. No i jak możecie się domyśleć, będziemy próbować obudzić Snorlaxa. Ale zanim tam dojdziemy, to zobaczymy, czy tutaj uda mi się jeszcze Wam pokazać to, co chciałem, bo nie jestem do końca pewny. No ale zanim to będzie, no to stoczymy sobie walkę jeszcze z łowiącym głupkiem. Rybak Hank wysyła Goldeen. Jak widzicie, ma nad nami przewagę żywiołu, ale jednak przeżył 1 HP, no powiem wam, nie spodziewałem się. No i Charizard oszołomiony, ale jednak postanowił uderzyć, także Miodzio. No i wygraliśmy tym oto pięknym sposobem. No i dobrze, mamy tutaj kolejnego rybaka, jeszcze sobie z nim zawalczymy. I chyba jednak ten domek, o którym chciałem wam pokazać, jest pod Snorlaxem, więc no, dojdziemy do tego później po prostu. A tymczasem, jak widzicie, pomimo przewagi typów i tak wygrywamy, no bo jakby inaczej. Horsea na poziomie 21. No i mamy Sheldera. I ostatni Pokémon Goldeen. No i Charizard prawie poziom 39.
No i dobrze, jak widzicie, mamy tutaj Snorlaxa, tutaj mamy jakąś parkę. Tak więc zagadajmy sobie jeszcze do parki. Tutaj najprawdopodobniej będzie pojedynek jeszcze. Gia, Jess, gdy wygramy, wyjdę za ciebie. No to powiem wam teraz, chyba powinniśmy dać im wygrać, nie? Żeby było tak mega romantiko. No ale z tymi dwoma Nidoranami raczej ciężko będzie im wygrać. No ale kto wie, może się uda. No i jeden Nidoran niestety został pokonany. No a drugi jakimś cudem przeżył. No i dobrze, no to kończymy sprawę. Charizard poziom 39. No i niestety nie pomogliśmy, ale trudno. No i dobrze, jak widzicie, mamy tutaj naszego Snorlaxa. Jednakże wielkie przebudzenie odbędzie się w następnym odcinku. Także jeżeli Wam się podobało, zachęcam do lajkowania, do komentowania. Jeżeli nie subskrybujesz, zostaw suba, będzie mi bardzo miło. A jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, no to u góry teraz Ci się pojawi, możesz nadrobić stracony materiał. A tymczasem ja się z Wami żegnam, także dziękuję, że byliście i do następnego. Trzymajcie się, na razie.